As we left Soneva Lagoon, we found the dolphins uh, playing on the house reef.
Tuż po tym, jak opuściłyśmy lagunę Soneva Jani, znalazłyśmy bawiące się przy rafie delfiny.
It's incredible.
So these
To było
There were so
are,
niesamowite.
many of them.
yep, there are many of them.
Było ich tak dużo.
And these are spinner dolphins.
To prawda.
Mm-hmm.
To były delfiny długoszczękie.
Uh, so you can see them, they're just, just over there in front of
Uwielbiają
Uh-huh.
us.
bawić się i podskakiwać.
Uh, so they often like to jump and play, and they can spin about, normally they spin about four times.
Podczas skoków potrafią nawet czterokrotnie obracać się wokół własnej osi.
They jump into the air and spin.
Jest to forma komunikacji, a także sposób na pozbycie się pasożytów na ciele.
So yeah, it's a form of communication. And also sometimes they want to get rid of the parasites on their body.
And how do they react on people?
Jak reagują na ludzi?
Uh, normally, if we try and jump in with them, they don't like it and they swim away.
Zwykle jeśli próbujemy wskoczyć do wody i pływać z nimi, nie
Um,
Oh, really? They do
podoba
so we don't want to
not play with people?
im się to i odpływają.
disturb them. No.
Naprawdę?
If we're snorkeling and they pass by, they might come to investigate us and have a look at us.
Czasami podczas nurkowania same podpływają, żeby się nam przyjrzeć, ale przeważnie nie lubią pływać z ludźmi.
Um, but normally they don't like swimming with humans.
But they are not dangerous to humans.
Ale nie są niebezpieczne dla ludzi.
No, they're not dangerous.
Okay.
Nie, nic z tych rzeczy.
You have a fantastic job.
Yes, I do.
Masz naprawdę
I think I'm
Truly.
fantastyczną pracę.
very lucky.
To prawda, myślę, że mam dużo szczęścia.
Okay, so will you uh, show me what I should
Wytłumaczysz mi proszę,
Yes,
do?
jak się zabrać do nurkowania?
so I have the mask and snorkeling fins for you, so we can pop them on before we jump in the water.
Dam ci maskę i płetwy. Możesz je założyć, zanim skoczymy do wody.
Okay.
We're always educating the guests, so I'll be teaching them about the biology of the animals in the area, about any environmental issues that are going on.
Opowiadamy naszym gościom o biologii zwierząt w okolicy i wszelkich bieżących problemach środowiskowych.
So many of the guests, they choose this resort because it is eco-friendly.
Wielu gości wybiera nasz kurort, ponieważ jest przyjazny dla środowiska.
Uh, they agree with our principles and what we're doing here.
Identyfikują się z zasadami, które tutaj stosujemy.
Um, for other guests, they want to come because it's very beautiful.
Inni przyjeżdżają, bo widzieli piękne zdjęcia.
Uh, they've seen many photos on social media. Uh, but once they come, we make sure that we educate them on, you know, the responsible choices and make sure to open their eyes to the, to the nature and uh, teach them a few things while they're here.
Gdy są już u nas, staramy się uświadomić im, że nasze codzienne wybory mają realny wpływ na środowisko. Chcemy przekazać im trochę wiedzy.
Słuchajcie, wiele rzeczy kosztuje mnóstwo kasy, ale to jest za darmo. Absolutny obłęd. O, akwarium, gigantyczne akwarium, tak na wyciągnięcie ręki. Cudowne ryby, kolorowe, bajkowe, jest ich po prostu ogrom. Całe ławice uciekające przed oczyma. Niesamowite.